Witam. Tutaj szykuje się dobry odcinek, ponieważ no, znaleźliśmy chwilę czasu z Vegetą i postanowiliśmy razem raz, że ulepszyć bazę, a dwa, że tutaj spróbować naszych sił w Netherze. No i nam się trochę udało tego zebrać. Każdy ma na seta, więc jest całkiem przyzwoita ilość tego netherite'u, więc zapraszam do oglądania. A więc tak, względem ostatniego odcinka zmieniło się to, że znalazłem miejsce na bazę, mam już wieśniaki i tak jak widzicie zbieram aktualnie dirta po to, by zbudować w przyszłości farmę melonów, żeby mieć emeraldy do enchantów. No i rozszerzam, buduję miejsce tutaj, żeby zbudować tą farmę melonów, no i bazę, żeby mieć powiększoną.
Trawa na pół metra.
No właśnie, ten generator to tworzy bez sensu takie. W ogóle on takie nowe biomy tworzy, no nie? Bo tych biomów nie ma. Zobacz, normalnie sobie biom z dirta i bagien taki.
Jakaś woda żółta.
No.
Klock.
Klocki walone.
Weź skopuj to. Masz może drewno albo ten crafting, coś?
Coś niby mam, nie?
Postaw tu. Weź tu wylej wodę. Tu. Chyba nic nie ma, nie?
Czekaj. Bo to trzeba to zgasić jakby.
Uwaga.
Aha, walnęło.
Bu!
Bombnęło.
Czemu tu nic?
No bo to człowieku nie zawsze dropi, nie? Mi się w ogóle wydaje, że ty powinieneś na każdym chunku jakby.
No to ja robię na czankę.
Jeden chunk, jeden ten jakby.
Puszka mi za... Jeden tylko, czy pierdzielisz.
Będziemy, dosyć szybko znajdziemy ogólnie. Jeden na jeden chunk się respi, to bez przesady w sumie. Można włączyć F3 plus H, no nie? I wtedy sobie kopiesz, nie?
F3.
Nie, F3 plus H, F3 plus G, przepraszam, kurde. Chciał mnie zabić. I wtedy widzisz granicę chunku i wtedy kopiesz na jednym chunku. Ile debrisów potrzeba do jednej sztabki?
Chyba 4 albo... No 4.
3 chyba.
Nie, 4 tego i 4 złote.
A.
My zawodowi kopacze jesteśmy przecież. Stary 56 użyć mam. Ci fajne te. Villagerów mam fajnych.
A few moments later.
A nie można połączyć tak przypadkiem?
Ty masz te z mendingiem? Nie, nie można. Masz swój z mendingiem?
Nie da się? Nie no, nie mam. Ja nie mam, stary, to za mało grałem, człowiek.